Kto zachowuje naukę Chrystusa, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: čuli ste da je rečeno oko za oko, zub za zub.
Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano, oko za oko i ząb za ząb, a ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi.
A ja vam kažem, ne opirite se zlom. Naprotiv, pljusne li te tko po desnom obrazu, okreni mu i drugi.
Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz.
Onome tko bi ti se htio s tobom parničiti, da bi se domogao tvoje donje haljine, prepusti i gornju. Ko te tko prisili jednu milju, pođi s njim dvije.
Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące.
Tko od tebe što zaište, podaj.
Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie.
I ne okreni se od onoga koji hoće da mu pozajmiš. Čuli ste da je rečeno, ljubi svoga bližnjega, a mrzi neprijatelja.
Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził, a ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych.
A ja vam kažem, ljubite neprijatelje, molite za one koji vas progone, da budete sinovi svoga Oca koji je na nebesima. Jer on daje da sunce njegovo izlazi nad zlima i dobrima i da kiša pada pravednicima i nepravednicima.
Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie?
Jer ako ljubite one koji vas ljube, kakva li vam plaća? Zar to isto ne čine i carinici?
Czyż i celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie?
I ako pozdravljate samo braću, što osobito činite? Zar to isto ne čine i pogani?
Czyż i poganie tego nie czynią?
Budite dakle savršeni, kao što je savršen Otac vaš nebeski.
Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski.
Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre, čuli smo upravo u današnjem evanđelju nastavak govora na gori i to onaj dio koji nam se čini najteži za nasljedovanje.
Drodzy bracia i siostry, słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii kontynuację mowy na górze i to tą część, która wydaje nam się najtrudniejszą do naśladowania.
Radi se o tome da se odupiremo zlotvoru.
Chodzi o to, aby przeciwstawiać się temu, który tworzy zło.
Nema više, kako Isus kaže, oko za oko, zub za zub, nego se treba izdignuti iznad toga i pokazati velikodušnu ljubav čak i prema neprijatelju.
Nie ma już oko za oko i ząb za ząb, jak mówi Jezus, lecz trzeba być ponad tym i pokazać wspaniałomyślną miłość nawet wobec nieprzyjaciół.
Ta ljubav se pretvara u molitvu za svoje neprijatelje i za one koji nas progone.
Ta miłość przemienia się w modlitwę za swoich nieprzyjaciół i za tych, którzy nas prześladują.
Ovi radikalni zahtjevi postavljaju se pred nas kao vrhunac kršćanskog života i najsavršeniji oblik življenja Isusove poruke, njegova nauka.
Te radykalne wymagania są przed nami umieszczone jako szczyt życia chrześcijańskiego i najdoskonalszy kształt życia pokazany przez naukę Jezusa.
Mirotvorno ponašanje i nenasilno ponašanje je u sukobu s našim shvaćanjem pravde i pravednosti.
Zachowanie przez tworzenie pokój jest w przeciwieństwie do naszego pojmowania sprawiedliwości i prawa.
Čini nam se da su zakoni i pravila odmazde u suprotnosti zakonu ljubavi kojega Isus promiče.
Myślimy, że te prawa są w przeciwieństwie do praw miłości, które Jezus promuje.
Ipak, želja i nada u pobjedu nad nasiljem i zlom iz dubine našeg bića nuka nas da promislimo o ovim Isusovim naputcima i pokušamo vidjeti postoji li način da se mržnja i osveta izbrišu iz ljudskih života.
Życie, nadzieja, chęć zwycięstwa nad złem, ponad naszym bytem zachęca nas, abyśmy rozważyli te wskazówki Jezusa i abyśmy starali się zobaczyć, czy istnieje sposób, by nienawiść i zemsta zostały wymazane z życia ludzkiego.
Odgovor nasiljem na nasilje.
Odpowiedź przemocą na przemoc to częsty sposób ludzkiego zachowania.
Česti je način ljudskog ponašanja. Želja uspostaviti pravdu i pravednost nasilnim postupanjem prema drugim ljudima gotovo je uobičajena.
Pragnienie, aby osiągnąć sprawiedliwość przez przemoc wobec innych ludzi wydaje się czymś naturalnym.
Mnogi smatraju da je u nekoj mjeri nasilje potrebno.
Wielu uważa, że przemoc jest potrzebna.
Smatramo da je za obranu od neprijatelja dopušteno koristiti se nekim nasilnim postupkom.
Uważamy, że to jest pozwolone w momencie, gdy bronimy się przed nieprzyjacielem, wykorzystujemy jakieś
Prijestupnike je potrebno zatvoriti i oduzeti im slobodu.
akcje przemocy.
Zločince je potrebno kazniti. Pod udarcem je potrebno obraniti se od nasilnika.
Złoczyńców należy karać. Należy bronić się uderzeniem przed przemocą.
Smatramo da od onoga koji nas je oštetio imamo pravo tražiti odštetu i naknadu.
Uważamy, że mamy prawo od tego, który coś nam uczynił, mamy prawo żądać odszkodowania.
Kao da je staro pravilo oko za oko, zub za zub, i dalje u ljudskom društvu temeljni princip pravednosti.
To oko za oko i ząb za ząb nadal jest w społeczeństwie ludzkim jako sprawiedliwość.
Zasigurno je to bilo pravilo u Starom Zavjetu i to pravilo je bilo jedan Veliki napredak u pravednosti.
Ta,
Neki su tražili stostruku osvetu za nanesenu im štetu.
niektórzy chcieli stokrotną zemstę czy odszkodowanie za zło, które im uczyniono.
Da bi se takvim oduzelo, starozavjetni je propis ipak ograničio osvetu na jednaku mjeru.
Prawo Starego Testamentu ograniczone jest, chodzi o zemstę, do tej samej miary, a w nauce Jezusa idzie się dalej.
U Isusovu nauku ide se puno dalje. On jednostavno dopunja stari zavjet, stare uredbe, te postavlja svoj spasonosni nauk koji ide tako daleko da će, ako ga se budemo držali, potpuno iskorijeniti zlo.
On uzupełnia Stary Testament, stare polecenia i postawia swoją zbawczą naukę, która jest tak daleko, że jeżeli będziemy ją zachowywali, to całkowicie będzie zło wykorzenione.
Međutim, ovaj Isusov nauk jest jedan vrlo uzvišeni ideal, ali vidimo da nije baš učinkovit u svim prilikama.
Ale ta nauka Jezusa jest jednym wysokim ideałem, ale widzimy, że nie jest zbyt skuteczny we wszystkich okazjach.
Nekada se, nekada da se otkloni zlo, trebamo posegnuti i za prisilom.
Czasami, aby odsunąć zło, musimy sięgnąć za przemocą.
Ako u onima koji čine zlo ne postoji obraćenje, onda htjeli ili ne htjeli moramo posegnuti za prisilom.
Jeżeli ci, którzy, jeżeli w tych, którzy czynią zło, nie istnieje nawrócenie, to chcąc, nie chcąc, musimy sięgnąć do zmuszania.
Naravno, isključujući svaku mržnju ili zlu volju.
Oczywiście wyłączając wszelką nienawiść czy złą
U takvom slučaju vjerujem da ćemo raditi prema Isusovoj nakani kako se oduprijeti zlu.
chęć. W takim przypadku wierzę, że będziemy działali według pragnienia Jezusa, jak przeciwstawić się złu.
Često nam se čini da nas ove Isusove zapovjedi izvrgavaju pogibelji, neprestano izvrgavanje utjecaju zla.
Często wydaje nam się, że te przykazania Jezusa bez przerwy wystawiają nas na wpływ złego, tak jakby od nas, chrześcijan, wymagano, abyśmy przed przemocą byli niemi, bezbronni.
Kao da se njima od nas kršćana zahtijeva da budemo pred nasiljem i nasilnicima nijemi i bezobrani. Ako nas neko udara, ako nam otima i svako zlo protiv nas radi, a da se mi ne opiremo, mislim da Isus nije mislio na takav način ponašanja za svoje vjernike, za nas.
Jeżeli ktoś nas uderza, jeżeli zabiera nam coś, czyni wszelkie zło przeciwko nam, a my się nie przeciwstawiamy. Myślę, że Jezus nie myślał o takim sposobie zachowania nie, dla swoich wiernych.
I on sam je na nepravedne osude i pljuske pred sucima odgovorio: ako sam krivo rekao, dokaži da je kriv.
Nas. On przed sędziami odpowiedział na te niesprawiedliwe osądy. Jeżeli powiedziałem źle, udowodnijcie to.
Ako je pravo, zašto me udaraš?
Jeżeli e, mam rację, to dlaczego mnie uderzasz?
Cijeli Isusov govor na gori temelji se na njegovoj izjavi da nije došao okinuti zakon i proroke, nego da ih je svojim odredbama došao nadopuniti.
Cała mowa Jezusa na mowie i jest wybudowana na Jego słowach, że nie przyszedł, aby odsunąć Stary Testament, prawo może Starego Testamentu, ale przybył, aby to uzupełnić.
Pravednost treba tražiti. Svaki čovjek je pred pravednošću, pred Bogom, isti kao i drugi.
Każdy człowiek jest przed sprawiedliwością, przed Bogiem, jest taki sam jak każdy inny.
Tako i kršćani trebaju tražiti pravednost, a isto tako i sami trebaju sve činiti da svi uživamo pravednost.
Tak chrześcijanie muszą pragnąć sprawiedliwości i wszyscy wszystko mają czynić tak, abyśmy mogli cieszyć się ze sprawiedliwości.
Ako se pak dogodi nepravda, onda neka kršćani ne uzvraćaju nepravdom i nasiljem, nego dobrotom neka svladavaju nepravdu.
Jeżeli nastąpi jakaś niesprawiedliwość, to chrześcijanie nie odwzajemniają niesprawiedliwością i przemocą, lecz dobrocią. Niech dobrocią pokonują niesprawiedliwość.
To je sigurno Isusova nakana.
Na pewno to jest intencja Jezusa.
On je došao uzdići Stare zapovjedi na jedan, jednu višu razinu.
On przyszedł, aby wywyższyć stare przykazania na nowy poziom, uzupełnić to, czego brakuje tym prawom i skierować ich w stronę dobra.
Dopuniti ono što tim zapovjedima nedostaje, okrenuti ih prema dobru. Zato naša je dužnost, dužnost kršćana je da upotrijebe sve svoje sile da se suprotstave svakom zlu, da se suzbiju svi oblici nasilja koje vidimo oko sebe.
Naszym zadaniem, zadaniem chrześcijan jest, aby wykorzystać wszystkie swoje siły, by przeciwstawić się wszelkiemu złu, aby były usunięte wszelkie kształty przemocy, które wokół siebie widzimy.
I, i dužnost je krš, nas kršćana da svojom dobrotom kidamo sve okove koji sputavaju ljude, pa makar i sami doživljavali udarce i šamare.
Obowiązkiem nas, chrześcijan, jest, abyśmy swoją dobrocią zrywali wszelkie kajdany ograniczające ludzi i choćby nawet mieliśmy przeżyć uderzanie, policzkowanie, mamy wykorzystać wszelkie swoje umiejętności, swoje siły w rozwoju sprawiedliwszego społeczeństwa.
Dužnost je kršćana upotrijebiti sva svoja umijeća i sve svoje sile u razvoju pravednijeg društva. Isus zapovijeda nenasilnu ljubav prema neprijatelju.
Jezus głosi miłość wobec nieprzyjaciół.
Najveća dužnost kršćanina je toliko voljeti svoje neprijatelje da ih svojim zauzimanjem zaštiti od njihova zla.
Największym obowiązkiem chrześcijan jest tak bardzo miłować swoich nieprzyjaciół, aby przez swoje stawiennictwo za nimi chronić ich przed ich złem.
Kršćanska dobrota se treba prelijevati na sve ljude s kojima živimo, tek tada je kršćanin sličan svom nebeskom Ocu, koji voli bez računice i bez interesa.
Dobroć chrześcijańska musi przelewać się na wszystkich ludzi, z którymi żyjemy, tak aby chrześcijanin był podobny do swojego Ojca Niebieskiego, który kocha bez wyrachowania, bezinteresownie.
To su ideali koje nam Isus daje da ih slijedimo te zajedno s njim dopunjamo zakon i proroke.
To są ideały dane nam przez Jezusa, abyśmy za Nim szli i razem z Nim uzupełniali prawo i proroków.
Tu počinje Isusovo kraljevstvo.
I tu zaczyna się Królestwo Jezusa, Królestwo Niebieskie, które głosi nam Jezus Chrystus.
Kraljevstvo nebesko <clears throat> koje nam Isus propovijeda. Budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski.
Bądźcie doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec Niebieski.
Tim riječima zaključuje Isus govor na gori.
Tymi słowami kończy Jezus mowę na górze.
Biti savršen znači biti cjelovit, potpun, kao što je Otac nebeski.
Być doskonałym to znaczy być kimś w całości, w pełni, tak jak Ojciec Niebieski, więc być dobrym aż do końca.
Znači biti, biti dobar do kraja. Te su sposobnosti darovane svima nama.
Te zdolności są nam wszystkim podarowane.
Novi put do pravednijih odnosa stvara novu priliku protivniku da prestane sa zlotvorom.
Nowa droga do sprawiedliwszych relacji tworzy nową okazję dla przeciwnika, aby przestał czynić zło.
Neopiranje zlotvoru je otvaranje novog puta samom protivniku da se oslobodi zla.
Nie przeciwstawianie się tym, kto czyni zło, jest otwieraniem nowej drogi dla przeciwnika, aby uwolnił się od zła.
Opraštanje mijenja protivnika, a ne zakon odmazde.
Przebaczanie zmienia przeciwnika, a nie prawo zemsty.
Često se čuje, ko hoće sa mnom, hoću i ja s njim.
Często można słyszeć, kto chce pójść za mną, ja też chcę za nim iść, to znaczy, jak ty mnie, tak ja tobie.
To znači, kako ti meni, onako i ja tebi. To je, vidimo, stav Starog zavjeta.
Widzimy, że to jest stanowisko Starego Testamentu.
Evanđeoski stav je drugačiji.
Ewangeliczne stanowisko jest całkowicie inne.
Kako Bog meni, tako i ja tebi.
Jak Bóg mnie, tak ja tobie.
To je Isusov put koji je drukčiji, bolji.
To jest droga Jezusa, która jest inna, lepsza.
To je nadogradnja na one zapovjedi koje su vrijedile prije u Starom Zavjetu.
To jest dobudowanie przykazań, które są w Starym Testamencie.
Isusov put je put praštanja i ljubavi.
Jezusowa droga to droga przebaczania i miłości.
Novi put praštanja i ljubavi teško pada ljudskoj naravi, ali je ispunjenje Božjeg dara.
Nowa droga przebaczania, miłości z trudnością wchodzi w ludzką naturę, ale jest wypełnieniem Bożego daru.
Svaki čovjek bi trebao biti hram Božji.
Każdy człowiek powinien być świątynią Bożą.
Iz Božjeg hrama dolazi samo dobro i ono sveto.
Z Bożej świątyni przychodzi tylko dobro i to, co święte.
Dolazi ljubav i praštanje koje stvara novi put za protivnika da promijeni svoj loši život, da dođe do obraćenja.
Przychodzi miłość, przebaczanie, które tworzy nową drogę dla przeciwnika, aby zmienił swoje złe życie, aby nastąpiło nawrócenie.
Ljubav je jedini način da se prekine krug mržnje i osvete i dade priliku nepravednome da uvidi svoju pogrešku.
Miłość jest jedynym sposobem, aby zerwać krąg nienawiści i zemsty i dać okazję niesprawiedliwemu, aby zobaczył swoje błędy.
Zato je opravdano i potrebno ljubiti svoje neprijatelje.
Dlatego usprawiedliwionym jest, aby miłować swoich nieprzyjaciół.
Ta bezuvjetna ljubav koju Isus živi i pokazuje, pobjeđuje svako zlo.
Ta miłość bezwarunkowa, w której Jezus żyje i pokazuje, zwycięża wszelkie zło.
Tim putom se ide do ideala, do savršenosti kao što je savršen Otac Nebesi.
Idzie się tą drogą do ideałów, do doskonałości, tak jak doskonały jest Ojciec Niebieski.
Takvu, takvu bezuvjetnu ljubav traži Isus od svojih učenika.
Taką miłość bezwarunkową wymaga Jezus od uczniów.
Neka nam On bude pomoćnik u savršenoj ljubavi.
Niech On będzie naszym pomocnikiem w doskonałej miłości.
Samo ljubav spašava čovjeka, sve ljude, a to je Božja utjelovljena ljubav, naš Gospodin Isus Hrist, kojemu slava u vijeke vjekova.
Tylko miłość ratuje człowieka, wszystkich ludzi. To jest Boża wcielona miłość, nasz Pan Jezus Chrystus. Jemu oddajemy chwałę na wieki wieków. Amen.